Ja myślę, że takie hitowe dzisiaj i takie bardzo trendy, bym powiedziała, są mopy, które mają w sobie nanosrebro. I tutaj jesteśmy mega ekologiczni, ponieważ nie używamy środków chemicznych.
Na bogato. Ze srebrem mopy.
Na bogato. Ze srebrem, tak. Używamy tylko i wyłącznie wody, zwilżamy lekko taką poduchę i taką poduchą sprzątamy. Ta poducha nie dosyć, że nam umyje podłogę, to jeszcze zdezynfekuje, ponieważ właśnie takie właściwości ma nanosrebro.
I bez żadnych środków?
Bez żadnych środków chemicznych. Mamy super czystą podłogę, bez żadnych zacieków, bez żadnych smug. Mamy różnego rodzaju te pady, one służą do różnego rodzaju podłóg, więc śmiało możemy sobie kupić taki zestaw i wykorzystać do każdego rodzaju podłóg, który mamy. Mając jedną podstawę, mamy kilka możliwości umycia podłogi, tak? A
I jak często trzeba zmieniać te takie poduszeczki ze srebrem? One się zużywają, czy wystarczy po prostu je potem wyprać, umyć?
poduszeczki nie. Słuchajcie, ja te poduszeczki ze srebrem mam już bardzo długo. Wystarczy je wyprać w temperaturze 60 stopni
Ale normalnie do pralki, tak?
do pralki i potem używamy na nowo.
Aha.
A jeśli mamy jakieś mocne zabrudzenie, używamy mydełka, które jest również z nanosrebrem i wtedy ten pad zachowuje swoje właściwości, nie traci ich i dalej możemy tym samym padem sprzątać. Także
Jeżeli jednak chcemy jakieś środki, to idziemy w klasykę.
jeżeli jednak, to idziemy w klasykę, dokładnie tak. No i wtedy mamy kilka rodzajów mopów.